Kochaj bliźniego jak siebie samego, a Boga ponad wszystko. Tutaj chciałem właśnie jeszcze coś dodać od siebie, bo tu się pojawia takie pytanie, jak kochamy siebie? Kochaj bliźniego jak siebie samego. No a co z tym, jak nie kochamy siebie albo źle interpretujemy miłość własną i kierujemy się egoizmem? To jak mamy traktować tego bliźniego? Tak jak siebie? Czyli na przykład jak ja to robiłem w przeszłości, okłamywałem samego siebie, no i też tak traktowałem swoich bliźnich. Bo nie da się inaczej postępować w momencie, kiedy się nie jest uczciwym z samym sobą. Jednocześnie okłamujemy innych dookoła, jeżeli nie jesteśmy fair w stosunku do siebie i nie mamy tego zaufania do siebie i nie możemy stanąć przed lustrem i powiedzieć sobie, spojrzeć w oczy, bo mamy, jak to się mówi, za kołnierzem wlane. I ten kołnierzyk jest taki lepki i często o zabarwieniu nieprzyjemnym w dotyku i sami wiecie, jak to jest, jak się nosi długo koszulę, jak kołnierzyk wygląda taki przepocony i brudny, śmierdzący. Więc tak też ja czułem się wewnątrz. Więc kochaj bliźniego jak siebie samego, o Bogu ponad wszystko. Tutaj można powiedzieć, że Jezus miał na myśli taką czystą istotę duchową, która nie miała sobie nic tak naprawdę do zarzucenia. Była sama świadoma tego, kim jest. Czyli to, o czym wcześniej mówiłem, o tej tożsamości własnej. Jeżeli jesteśmy świadomi tego, kim jesteśmy, to tak naprawdę Kochamy z płaszczyzny miłości transcendentnej, a nie tej egoistycznej. A miłość egoistyczna to jest taka, która polega między innymi na tym, że jak komuś robimy dobro, to z tyłu głowy mamy swój własny interes tak naprawdę, bo cieszy nas zadowolenie innych i to przynosi nam radość i takie poczucie pychy, że my jesteśmy fajni, bo możemy innym pomagać, a tak naprawdę zależy nam na zdaniu innych o samym sobie, bo jesteśmy niedowartościowani i wychodzimy w działaniu z poczucia takiego braku, bo ego jest wiecznie głodne i wiecznie mu brakuje, więc zrozumienie tego, czym jest ta miłość własna do samego siebie, ta prawdziwa miłość, to nie jest taka prosta sprawa, bo to trzeba poczuć i trochę nawywijać w tym świecie.